Rozpoczęliśmy dwudniowy trip po Tunezji. Teraz jesteśmy w miejscowości El Dżam i w przepięknym amfiteatrze. W takich miejscach odbywały się walki gladiatorów, wyścigi rydwanów, a także spektakle, dramaty i komedie. Fajne jest to, ponieważ teraz jestem na scenie, że to miejsce cały czas żyje. Odbywa się mnóstwo fantastycznych imprez kulturalnych, na które przychodzą po prostu lokalni mieszkańcy. Jesteśmy w podziemiach, gdzie między innymi gladiatorzy szykowali się do walki, gdzie były zbrojownie i gdzie było na pewno dużo chłodniej niż na zewnątrz. Dotarliśmy na szczyt. Widoki są nieziemskie, aż trudno uwierzyć, że to wszystko zostało postawione przez człowieka. Wyjątkowe miejsce, na pewno musicie je zobaczyć tu w Tunezji. Pan Teofik i nasz tłumacz Aziz. Mam mnóstwo pytań dotyczących tego miejsca. No właśnie, może na początek powiedzmy, gdzie jesteśmy.
Jesteśmy w Matmacie właśnie. Jesteśmy w domu berberyjskim troglodytycznym wydrążonym w skale. Takie domowiska powstały, gdy Arabowie najechali na Tunezję, zaczęli przymusową arabizację i islamizację i Berberowie po prostu znaleźli Najlepszą, optymalną opcję, żeby schronić się tutaj w górach i takie domowiska powstały.
Jak stare jest to domowisko, to miejsce?
الدار عمرها أربعمية وخمسة وعشرين سنة.
czterysta pięćdziesiąt dwa lata.
czterysta pięćdziesiąt dwa lata? I wszystko zostały zro- zostało zrobione oczywiście rękami człowieka.
كلها باليدين.
كلها باليدين خدموها هذه من جد معناها
Wszystko, wszystko ręcznie. Dziadkowie dziadków właśnie.
Czy nadal tutaj mieszkają?
لا، نسكنوا هنا عائلتين.
Tak.
Które to już pokolenie?
E,
عندك واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، هذه خمس جدود.
Pięć.
Pięć pokoleń, coś niesamowitego. Z czego się teraz Państwo utrzymujecie?
ولاد يخدموا في الأوتيل وكل نحبوا.
E, Głównie tutaj to e, z turystyki, e, trochę rolnictwa też.
Mhm. A powiedzcie mi jeszcze, jak e, dużo pomieszczeń się tutaj znajduje i co to są za pomieszczenia?
قديم البيت موجودة لهنا وشنو هما البيوت؟
باهي، هذيك بيت النوم.
Dużo chyba.
<laughs>
E, Pokój, który jest tam całkiem po prawej, to jest sypialnia. Pokój obok niego to jest pokój dzieci. Tamte jeszcze dwa to są spichlerze. Spichlerze E, tak, wyżej położone, w których e, zwykle właśnie różne rodzaje zboża e, przechowywano.
Wyżej położone.
Tylko tego zboża nie mielono, przechowywano tak jak zbierano. E, I to normalnie mogło przez wiele lat siedzieć, nic, nic się nie działo, zawsze tam jakiś zapas był, żeby nie wydarzyła się taka sytuacja, gdzie...
Tak, że nie ma jedzenia.
Dokładnie.
I chyba ostatnie pytanie. Kiedy ostatnio padało?
آخر سؤال، وقت آخر مرة صبت المطر؟
آخر مرة عندها حكاية شهر ونص هكاك صبت.
Półtora miesiąca, tak.
Uff. <laughs> Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Merci, merci. شكرا شكرا.
Wysło do mnie z jagodami, dziewce jak to. Ja zbierałam jagód pan, choć Jasieńku to ci dam, dam ci jagód do dzbaneczka, bo ja cię kocham. Hej, bo ja cię kocham. Hej, bo ja cię kocham. Hej, bo ja cię kocham. Hej. Tak, proszę Państwa, się mieszają kultury.
Oczywiście zaraz nas czeka wycieczka kładami po Saharze. Ja mam ze strachu. Ale oczywiście Rozgardias. O, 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 słuchajcie. To jest właśnie to.
Jesteśmy na Saharze, właśnie pięknie zachodzi słońce, a my z Haneczką wybrałyśmy się jeszcze na przejażdżkę wielbłądami, a właściwie dromaderami.
Tunezja, która z początku wydawała mi się banalnym kierunkiem turystycznym, okazała się krajem pełnym pasji, kolorów i pięknej historii. Zaskoczyła mnie swoją różnorodnością, atmosferą i ciepłymi, uśmiechniętymi ludźmi. I ten jedyny w swoim rodzaju ciepły saharyjski wiatr na twarzy o zachodzie słońca, który pożegnał mnie w ten ostatni wieczór. Mam nadzieję, że kiedyś tu wrócę.